Cześć, witam Was wszystkich bardzo serdecznie na kanale Cloud Beauty. Zapraszam Was na pierwszy odcinek z serii Porady Klaudii. Jeżeli filmik się spodoba, nie zapomnij zostawić łapki w górę, a także subskrypcji. Zapraszam do oglądania w takim razie. Ostatnio na Instagramie zrobiłam ankietę, w której każdy mój obserwator mógł zadać mi pytanie. Oczywiście nie jestem żadną specjalistką, ani tym bardziej ekspertką, która potrafi doradzać, ale chciałabym Wam powiedzieć, jak ja bym postąpiła w danej sytuacji i co bym zrobiła. Być może komuś to pomoże i będzie takim wsparciem. Jestem osobą, która naprawdę dużo w życiu przeszła, dużo przeżyła i wiele już w życiu widziałam. Nic nie jest w stanie mnie zdziwić. Jednego jestem pewna, że los bywa przewrotny, czasami wszystko układa się pięknie, jak w bajce, a w ciągu jednej sekundy może się wszystko zmienić i nagle nasze szczęście zamienia się w długotrwały smutek i łzy. Jestem przekonana o tym, że nic w życiu nie trwa wiecznie, nawet ból i gorsze momenty również kiedyś się kończą. Najważniejsze mieć przy sobie kogoś bliskiego, z kim możemy porozmawiać, kto nas pocieszy i doda nam wiary w lepsze jutro. Właśnie ja bym chciała być dla Was taką osobą. Żeby nie przedłużać, pierwsze pytanie. Jak poradzić sobie z natłokiem myśli? Moja droga, na pocieszenie powiem Ci, że ja również ciągle rozmyślam. W mojej głowie ciągle coś się kłębi. Myślę nad tym, co było, co będzie, myślę o przeszłości, o przyszłości. Tak naprawdę nie potrafię cieszyć się tą chwilą, która teraz trwa i tylko rozmyślam o tym, co już nastąpiło albo co będzie, zamiast skupić się na tym, co jest dzisiaj. To jest dla mnie niezrozumiałe. Moim zdaniem nadmierne myślenie jest spowodowane tym, że nie zawsze potrafimy zakończyć coś w naszym życiu, nie zawsze potrafimy rozwiązać nasze problemy i to nas ciągle prześladuje gdzieś tam w myślach i nie potrafimy o tym zapomnieć. Ja wiem po sobie, że ciągłe analizowanie i myślenie sprawia, że żyjemy w ogromnym stresie i napięciu. Czasami warto w życiu wyłączyć swój umysł, dosłownie, chociaż na chwilę i zapomnieć o problemach, zrelaksować się, znaleźć chwilę dla siebie i przede wszystkim musimy sobie uświadomić jedną rzecz. Tak naprawdę nie na wszystko w życiu mamy wpływ i czasami dzieją się rzeczy, które tak naprawdę są poza naszą kontrolą, chociażbyśmy nie wiem jak bardzo chcieli to zmienić, nie jesteśmy w stanie. Przy okazji chciałabym Wam polecić książkę, która otworzyła mi oczy i sprawiła, że zupełnie inaczej spojrzałam na wiele spraw. Książka Jak mniej myśleć. Najlepsze rozwiązanie na nadmierne myślenie to przede wszystkim relaks w każdej postaci. Słuchanie muzyki, czytanie książek, pójście na miasto, zakupy, spotkanie z ukochaną osobą, z kimś bliskim, ze znajomymi, albo po prostu rozwijanie swojej pasji. To jest coś najlepszego i dzięki temu możemy na chwilę chociaż oderwać się od tej szarej rzeczywistości. Również aktywność fizyczna i sport działają bardzo pozytywnie na nasz umysł, na nasze ciało. Czujemy się pełni energii, no i przede wszystkim endorfiny. Klaudia, chcę być sławna. Jak zostać gwiazdą Instagrama? Pomóż! Moja droga, gdybym ja wiedziała, jak zostać gwiazdą Instagrama, to uwierz mi, dzisiaj nie siedziałabym tutaj w domu, ale byłabym już daleko stąd, na plaży, z kolorowym drinkiem w dłoni i cieszyłabym się życiem. Pewnie miałabym na koncie setki współprac, a moje życie byłoby po prostu luksusowe. A tak na serio, przede wszystkim musisz założyć profil na Instagramie. Następnie musisz zrobić kilka zdjęć na początek, opublikować je i zobaczyć, czy ludziom się podobają. Życzę Ci z całego serca, abyś miał jak najwięcej obserwatorów i oczywiście dużo lajków pod Twoimi fotkami.
Przede wszystkim musisz wiedzieć, że popularność i sukces nie przyjdą z dnia na dzień. Jeżeli będziesz robiła to z pasji i jeżeli faktycznie włożysz w to mnóstwo zaangażowania, to jak najbardziej kiedyś może to przynieść minimalne profity. Należy pamiętać, że każda historia sukcesu zaczęła się tak naprawdę od takiego małego marzenia, które było mrzonką, a teraz stało się rzeczywistością. Każdy z nas ma szansę zaistnieć w social mediach, wystarczy tylko być konsekwentnym, nie dać się hejterom i rozwijać swoją pasję jak najlepiej potraficie. Moja historia instagramowa jest dość burzliwa i nie ma czego rozpamiętywać tak naprawdę. Usunięte profile bardzo ciężko jest odbudować, a z tak świetną publiką jak wy, wszystko jest możliwe. Bardzo się cieszę, że mimo wszystko chcecie mnie obserwować i ze mną być. Jeżeli chodzi o moje zdjęcia, przykładam uwagę do tego, aby były one spójne i ładnie się komponowały. Bardzo się cieszę, że Wam się podobają i używam presetów przeróżnych. Dzięki temu zdjęcie wygląda po prostu wyjątkowo. Kolejne pytanko. Jak pozbyć się kompleksów? Mam problem z własną samooceną. Moja droga, przede wszystkim musisz pamiętać o tym, że każdy z nas jest wyjątkowy na swój sposób. Kompleksy, tak samo jak inne problemy, można zwalczyć i pozbyć się ich. Bardzo często nasz obraz samego siebie różni się od tego, co widzą inni. Możesz być wysoki jak koszykarz. Możesz być niski jak karzełek. Możesz być szczupły jak kościotrup. A może jesteś grubszy niczym pączek. Może masz piękną, bujną fryzurę? A może jesteś łysy jak glaca. I co to ma za znaczenie? Jesteś tą samą wartościową osobą. I nie pozwól innym wmówić, że to właśnie wygląd czyni cię wyjątkowym. Owszem, w tych czasach czujemy ogromną presję bycia doskonałym. Oczywiście należy mieć świadomość tego, że nikt z nas nie jest chodzącym ideałem. Moi kochani, w tych czasach prawie na każdym kroku widzimy piękne kobiety, które wyglądają po prostu bosko. W czasopismach, na mieście, na Instagramie, w telewizji. Ale trzeba również to wszystko traktować z przymrużeniem oka, bo bardzo często ich piękny, nieskazitelny wygląd to zasługa albo świetnie dobranego makijażu, albo Photoshopa. Tak to ujmę. Oczywiście nie zawsze. Zauważyłam w tych czasach bardzo niepokojącą rzecz, a mianowicie wielką rewolucję w ocenianiu ludzi poprzez pryzmat wyglądu. Bardzo często słyszymy od innych niekorzystne uwagi na temat swojego wyglądu na przykład. Wszystko też zależy od nastawienia i od tego, jak podchodzimy do tego wszystkiego. Niekorzystne uwagi w stylu coś takiego. E, ty gruba schudnij, ale się zapuściłaś. Co ty jesteś taka blada jak trup? Nie wyszłaś na słońce tego lata. Ale masz suche włosy. Byłaś na Saharze? Ile masz pryszczy? Twoja twarz wygląda jak pizza. Twój styl ubierania się jest okropny. W tych ubraniach wyglądasz jak babcia. Ja również, kochani, nie uważam się za cudowną modelkę, która podbija wybiegi. Jestem zwykłą dziewczyną, która ma tu i ówdzie za dużo, ale mam to wszystko gdzieś i nie mam zamiaru się na siłę zmieniać, tylko dlatego, żeby komuś się przypodobać. Jestem sobą i również jestem przekonana, że właściwe osoby zobaczą we mnie coś ładnego, znajdą we mnie coś ładnego, nie tylko moje super idealne ciało. Również i wy bądźcie tego zdania. Poczujcie się lepiej. Pozornie można mieć wrażenie, że teraz aktualnie wszystko krąży wokół wyglądu, ale również są ludzie, którzy zwracają uwagę na inne wartości i całe szczęście.
Teraz, moi kochani, kolejny problem do rozwiązania. Moja obserwatorka napisała do mnie dość długą wiadomość o tym, jak jej najlepsza przyjaciółka odbiła jej chłopaka. Moja droga, współczuję Ci tej sytuacji. Doskonale wiem, jak bardzo boli złamane serce i nie ma nic gorszego dla zakochanej osoby jak zdrada. I praktycznie zostaje zdradzona przez dwie osoby jednocześnie, przez ukochanego i przez najbliższą przyjaciółkę. Okropieństwo. Na twoim miejscu wygarnęłabym jej, co o niej myślę, bez żadnych skrupułów i zahamowań. To po pierwsze. Po drugie, walczyłabym o swoją miłość. Jeżeli go kochasz, nie odpuszczaj tak szybko. Prawdziwe uczucie zdarza się tylko raz w życiu. Jeżeli jesteś pewna, że jest to ten jedyny, spróbuj z nim porozmawiać na spokojnie. Być może to była tylko chwila słabości, być może jeszcze wszystko przemyśli i dojdzie do wniosku, że to właśnie z tobą chce być. Walcz o jego uczucia. W tym całym miłosnym dramacie nie zawiodła cię tylko i wyłącznie twoja przyjaciółka, ale również twój chłopak, który przegiął na maksa. W związku najważniejsza jest wierność i zaufanie. Jednak on nie dotrzymał słowa i poszedł w swoją stronę do innej kobiety. Jestem zdania, że w tej całej beznadziejnej sytuacji on również potrzebuje czasu i daj mu go. Niech sobie przemyśli tak naprawdę, z kim woli być, z tobą czy z twoją przyjaciółką. Ja wiem, że dla ciebie to nie będzie łatwe, będzie to bardzo trudne. Jesteś zraniona, jest to całkowicie zrozumiałe. Gdy ktoś nas skrzywdzi, nie jesteśmy w stanie normalnie funkcjonować. A jeżeli chodzi o twoją przyjaciółkę, a raczej rzekomo byłą przyjaciółkę, to również z nią powinnaś porozmawiać o tym wszystkim, co się wydarzyło. Być może ona ma wyrzuty sumienia, że tak postąpiła. Być może nie miała kontroli nad tymi swoimi uczuciami i zakochała się w twoim mężczyźnie, nie kontrolując tego, bo miłość nie wybiera, jak wiecie. Jeżeli stwierdzisz, że chcesz jej wybaczyć, to jak najbardziej zrób to, bo moim zdaniem życie jest tylko jedno i warto ludziom wybaczać i dawać kolejną szansę, jednak powinnaś mieć nieco ograniczone zaufanie do niej. Niestety takie jest życie. Na początku miłości motyle w brzuchu, później zdarzają się nieporozumienia, przeróżne przeciwności losu i tylko prawdziwe uczucie jest w stanie przetrwać wszystko. Ja coś na ten temat wiem. I uwierzcie mi, że najgorsza historia może zakończyć się happy endem. Moja droga, mam nadzieję, że już wkrótce wszystko się wyjaśni. Liczę również na to, że zejdziesz się ze swoim ukochanym, a jeśli nie, to pamiętaj, że wszystko kiedyś się ułoży i na pewno powinnaś postawić na samorozwój, aby zapomnieć o tym, co cię spotkało. Trzymam kciuki, abyś się pozbierała. Moi kochani, dziękuję serdecznie za oglądanie. Mam nadzieję, że ta seria Porady Klaudii Wam się spodobała. Jeśli tak, to wiecie, co robić. Zostawić łapkę w górę, zasubskrybować mój kanał, jeżeli jeszcze tego nie robicie, a już w najbliższym czasie pojawią się kolejne odcinki tej właśnie nowej serii. Planowałam odpowiedzieć na więcej pytań, ale wolałam się rozgadać, niż zrobić to wszystko po łebkach. W takim razie na więcej pytań odpowiem już w następnym odcinku. Dziękuję serdecznie, że ze mną jesteście. Pozdrawiam i do zobaczenia już wkrótce.
Cześć, hejka, witam Was wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym filmiku. Dzisiaj będą to porady Klaudii, część druga. Bardzo długo czekaliście na ten filmik. Wiele osób pytało mnie, kiedy w końcu nagrasz kolejną część Twoich porad. W takim razie dzisiaj przychodzę. Oczywiście zanim zacznę Wam doradzać, chciałabym tylko powiedzieć, że wcale nie musicie mnie słuchać i wcale nie musicie korzystać z moich rad. Ja tylko Wam mówię mniej więcej, co ja bym zrobiła w podobnej sytuacji, ale oczywiście zastrzegam sobie prawo do tego, że ktoś może postąpić inaczej i ktoś może podjąć zupełnie inną decyzję. Mam nadzieję, że ten filmik okaże się chociaż trochę pomocny. W takim razie zapraszam do oglądania. Oczywiście, jeżeli filmik się spodoba, nie zapomnij o łapce w górę, a także o subskrypcji, jeżeli jesteś tutaj nowy. Pierwsze pytanie, dość trudny temat. Jak powiedzieć rodzicom o swojej orientacji? Ja jestem osobą nowoczesną. Homoseksualizm nie budzi we mnie żadnego zdziwienia, bo jest to zupełnie normalne zjawisko w tych czasach. Mamy dwudziesty pierwszy wiek i coraz więcej tego typu par. Każdy ma prawo do miłości i możemy kochać kogo chcemy i nikt nie ma prawa nam tego zabronić. Jeżeli kobieta kocha kobietę, jeżeli mężczyzna jest związany z mężczyzną, co mi do tego? To jest tylko i wyłącznie ich sprawa. Jestem osobą tolerancyjną i mam nadzieję, że większość społeczeństwa również taka będzie wkrótce, chociaż nie jestem pewna. Moi kochani, jeśli chodzi o rozmowę z rodzicami na ten temat, myślę, że to będzie bardzo ciężka i trudna dla Ciebie rozmowa. Na początek radziłabym Ci przemyśleć to i owo, wszystkie za i przeciw, a później dopiero zacząć ten temat z rodzicami. Ja na początku radziłabym Ci wybadać sytuację i sprawdzić, co Twoi rodzice sądzą o homoseksualizmie. Przede wszystkim zaczęłabym rozmowę tak ni stąd, ni zowąd, że oglądałam film, serial, czy czytałam książkę, gdzie kobieta była z kobietą, a mężczyzna kochał mężczyznę. I wtedy dowiesz się mniej więcej, co Twoi rodzice myślą na ten temat. Oczywiście, jeżeli ich reakcja będzie pozytywna i tolerancyjna, to znaczy, że nie masz czym się martwić. Ale jeśli zdarzy się tak, że będą mieli jakieś krytyczne nastawienie do tego typu zjawisk, to niestety będziesz musiała jeszcze raz wszystko dokładnie przemyśleć i przygotować się do tej rozmowy, jak najlepiej. Oczywiście, jak już się zdecydujesz z nimi porozmawiać na ten temat, to będziesz musiała podkreślić, że tak naprawdę twoje szczęście powinno być dla nich najważniejsze, w końcu jesteś ich dzieckiem, kochają cię i nie ma znaczenia tak naprawdę, kogo kochasz. I tak naprawdę nie ma znaczenia, z kim chcesz być. Najważniejsze, że jesteś szczęśliwa i kogoś kochasz, a ten ktoś kocha ciebie. To jest moim zdaniem najważniejsze w życiu. I ja oczywiście wierzę w to, że ta rozmowa pójdzie zgodnie z twoim planem i wszystko po twojej myśli. Nie ma co się oszukiwać, jest to ciężka, trudna rozmowa. Ale mam nadzieję, że mimo wszystko uda ci się jakoś wyjaśnić swoim rodzicom. Przede wszystkim musisz też podkreślić to, że nie każdy żyje według schematów i tego, co natura zaplanowała. Czasami są rzeczy, na które nie mamy wpływu i takim czymś jest właśnie miłość. Ja ci, moja droga, życzę szczęścia, dużo radości z twoją partnerką i oczywiście wszystkim innym tym, którzy kochają osobę tej samej płci. Życzę Wam również akceptacji wśród otoczenia, wśród znajomych, żeby Was nigdy pochopnie nie oceniali i żeby zaakceptowali Waszą odmienność.
Tego Wam życzę z całego serca, bo każdy ma prawo kochać kogo chce, żyć według własnych zasad i musimy siebie po prostu szanować. I pamiętaj, moja droga, jeżeli reakcja Twoich rodziców na tą nowinę będzie zupełnie inna niż się spodziewałaś, po prostu daj im czas. I to na pewno pomoże. Teraz, moi drodzy, przechodzimy do kolejnego pytania. Dziękuję za wysłuchanie. Jak wyrobić pewność siebie i pozbyć się nieśmiałości? Moja droga, chciałabym Ci powiedzieć, że kiedyś byłam mega nieśmiałą osobą. Ręce mi się trzęsły, serce mi biło przed każdym wystąpieniem publicznym, po prostu oblewałam się rumieńcem i to nie było zbyt korzystne i bardzo takie, wiecie, krępujące. Po jakimś tam czasie, po kilku latach, po jakimś czasie stałam się zupełnie inną osobą, przebojową, pewną siebie. Pamiętam, że kiedyś, jak podobał mi się jakiś chłopak, gdy byłam w kimś skrycie zakochana, nawet nie przyszło mi do głowy, że mogłabym powiedzieć mu to albo napisać. Wstydziłam się po prostu i byłam ciągle taka, wiecie, przerażona tym faktem, że mogłabym komuś powiedzieć, co czuję. I to było bez sensu totalnie. Po tym dłuższym czasie zmieniłam się i teraz jestem w stanie powiedzieć na przykład, wiesz co, podobasz mi się, może się umówimy, co ty na to? I jestem teraz pewna siebie po prostu. Żeby pokonać nieśmiałość, kochana, to musisz przede wszystkim tego chcieć. Przede wszystkim musisz przebywać wśród ludzi, którzy są sympatyczni, otwarci na nowe znajomości, dostrzegają w tobie coś pięknego, coś wyjątkowego. Ludzi, którzy będą serdeczni i przy których będziesz czuła się sobą i nie będziesz musiała nikogo innego udawać, bo wiesz, pozory są najgorsze i wtedy człowiek jest jeszcze bardziej zakłopotany. Nieśmiałość w tych czasach jest problemem częstszym niż tak naprawdę nam się wydaje. Moim zdaniem osoby wstydliwe, nieśmiałe również mają potrzebę życia towarzyskiego, chcą się kontaktować z innymi, ale czują taki niesamowity lęk przed interakcją międzyludzką i obawiają się reakcji innych ludzi. Moim zdaniem bierze się to przede wszystkim z tego, że ten ktoś nie ma poczucia własnej wartości, brak mu wiary w siebie, nie jest pewny siebie i przede wszystkim z tego lęku, o którym wcześniej wspomniałam. Nieśmiałość i takie społeczne wycofanie może bardzo utrudniać życie, bo jeżeli chcesz coś w życiu osiągnąć, jeżeli chcesz coś zrobić, to jednak kontakt z ludźmi jest taką nieodłączną tutaj częścią tego wszystkiego i pokonanie nieśmiałości jest to bardzo długotrwały proces, nie jest łatwy, od razu mówię, ale myślę, że da się zrobić, jeżeli się postarasz. Przede wszystkim musisz sobie obrać konkretne cele i kroki, które podejmiesz, aby to zrealizować. Jeżeli chcesz pokonać swoją nieśmiałość i nabrać większej pewności siebie, powinnaś robić to, czego się boisz, bo właśnie pokonując własne słabości, tak naprawdę możemy sięgnąć wyżej i każde najmniejsze osiągnięcie będzie nas cieszyć. Moja droga obserwatorko, moim zdaniem powinnaś zacząć działać w internecie. Być może taki bezpośredni kontakt z publicznością pomoże Ci pokonać swoją wstydliwość. I co najważniejsze, bądź wśród ludzi. Myślę, że to właśnie oni mogą pomóc Ci zwalczyć Twój problem. Dziękuję serdecznie za oglądanie, moi drodzy. Mam nadzieję, że dzisiejsze porady Wam się spodobały. Stwierdziłam, że wolę odpowiedzieć na mniej pytań, bardziej szczegółowo i później stworzyć kolejny odcinek z kolejnymi pytaniami od moich widzów. Dzięki raz jeszcze za uwagę. Jeżeli się filmik spodobał, wiecie co robić. I zapraszam na mojego Instagrama. Obserwujcie Klejdi. Trzymajcie się, miłego dnia. Pa, pa!